No, konflikt żurnalista wojewódzki, kurwa, się rozlewa.
O, no właśnie, tu mógłbyś się ten. No i co?
No i co?
Dlaczego? O co chodzi?
No i co? No i co, kurwa?
No ja widziałem też konflikt chyba Wardęga, żurnalista, bo też gdzieś mi jakiś szota, że Wardęga mówi, że ten się tam robi jakieś wywiady.
Czy to nie jest konflikt, kurwa? Żurnalista ma go w dupie, więc to nie jest konflikt, ale tutaj jest, kurwa, mocny. No powiem ci, że nie spodziewałem się, że... No Kuba bardzo dobrze to skomentował Kamil właśnie w kanale Zero, że
Wojewódzki jest tylko tam, gdzie jest na absolutnym topie. Jeżeli blisko niego, w jego orbicie pojawi się ktoś, kto może zagrozić jego wielkości, on zawsze wtedy odchodzi.
wiesz, że Kuba musi być numer jeden. Jak w orbicie gdzieś się pojawia ktoś, kto może predestynować choćby do konkurencji, to on się wycofuje.
No.
No i tak było z Teatrem Zero, bo od tego się zaczęło, tak? Zresztą no ten konflikt trwa nadal. Ja uważam, że gdzieś tam problemem wojewódzkiego jest żurnalista, może nie odwrotnie, bo tam gdzieś tam za kulisów wiem, że tam parę blokowań różnych rzeczy było. Zresztą żurnalista napisał, że często gdzieś słyszy od gości, że jak pójdzie tu, to już nigdy nie pójdzie tam. Niektórzy goście tak słyszą wojewódzkiego, to jest to, co napisał żurnalista?
Ale co, oni się znają prywatnie, mają jakąś vendetę?
Chyba nigdy się nie widzieli, chyba się nie widzieli.
To o co chodzi? To jest typowe ego, tak? Mierzenie się na kutaski po prostu?
Chyba tak. Chyba tak, znaczy no bardziej wojewódzki mierzy żurnalisty niż odwrotnie, tak mi się wydaje, bo jakoś ten się nie wypowiada, znaczy, wiesz, no i teraz Kuba zagrał tą kartą trochę moim zdaniem niepotrzebną tą przeszłości i znowu się totalnie wgryzałem, bo wystarczy ten mój jeden film obejrzeć, gdzie ja naprawdę, to nie są moje wnioski, gdzie ja kurwa piszę i dzwonię do wszystkich osób z listy Wontora dłużników i nikt nie mówi, że żurnalisty są dłuższy.
No tak.
Nie w zasadzie, że nigdy nie był, tylko co ty byku, ja do tych raperów dzwonię, ten koncerty organizował. No dobrze, oni był mordo, 500 zł 12 lat temu, w ogóle o czym to pierdolić, nawet ani nie chcę, ani nic.
<laughs> Żadna afera.
Jeden mi powiedział, to był, aż bym powiedział, bo taką zajebistą głosówkę, to taka beka. Jeden, bo tam dwóch niby na koncert, niby żurnalista właśnie szukał, jakiś MC, ale taki jakiś znany tam, kurwa, przepraszam cię teraz, nie pamiętam. Bardzo fajny gość, skontaktowałem się z nim, nagrał mi głosówkę i mówi, ej, ja mówię, jak tam było z tym, bo tam jeden jest opisany w Wordu, że żurnalista został za to, że on szukał na pieniądze. A on mówi, no nie było tak, znaczy no mu raz. <laughs> Mu raz, ale tam go nie pobiłem, później tam go ktoś tam, że niby rozebrał, go w gaciach puścili czy coś tam, ale też mówi, no to jaka to jest afera, no kurwa, 15 lat temu gość, bo to też nie było tak, że żurnalista jakby oszukiwał, tylko organizował koncert, na który nie przychodzili ludzie z jakiegoś powodu, plakatu nie rozwiesił, chuj dupa, więc obie przyjeżdżali ci raperzy grać i nagle nie ma, i faktycznie nie dostawali pieniędzy, ale to nie, że żurnalista im nie dał, tylko no coś, wiesz, on był wtedy chłopak, miał 17-18 lat.
Ale to nie ma. Czyli oni dogadywali się jakoś za pół procent z biletów, czy coś? Jak to było?
Pewnie tak jakoś, jakbyś tych biletów nie sprzedał, no nie miał za co zapłacić, bo nikt nie przyszedł, bo źle było coś zorganizowane, bo ktoś nie dojechał, to były takie historie.
Nie płacić gaży.
To nie było takie, wiesz, że kurwa, był koncert, masz mi oddać pieniądze, a ja znikam, nie?
Zagrałem, zarobiłem i oszukałem.
Tak.
Nie, sam nie zarobiłem i dlatego.
Tak, no dokładnie tak, wiesz, pieniądze dobra, to się należą, czy koncert się nie odbył, więc...
To nie tak jak kryptowaluty i Mr.
I Mr. Goody, i Mr. Goody.
Goody, że tam po 300 tysięcy ludzi.